Co w tej konspiracji było dla was, tych czołowych działaczy Solidarności, najtrudniejsze, najbardziej jakieś dotkliwe?
To znaczy, ja, to jest trochę tak, że najbardziej dotkliwa zawsze była samotność. Dlatego, że no właśnie, myśmy byli gdzieś tam zawożeni do ludzi, którzy, którzy nas ukrywali. Oni przecież normalnie funkcjonowali, pracowali. To zresztą było tak, że u takich ludzi tylko mogliśmy, którzy nic innego nie robili, mogliśmy się ukrywać, prawda? Czy mogliśmy się spotykać ze sobą. Nasi łącznicy, łącznicy, one pracowały najczęściej, normalnie pracowały, czyli jeśli już po nas przyjeżdżali, czy coś nam przywozili pocztę i tak dalej, to wszystko było popołudniami, wieczorami, a właściwie myśmy siedzieli w tym domu, nie za bardzo mogliśmy gdzieś wyjść przez długi czas. To się praktycznie w ogóle nie wychodziło. Ja to do dzisiaj wspominam, jak mieszkałem na Stegnach u Zosi Floriańczyk, też zresztą uczennicy Wiktora Kulerskiego, żeby było, <laughs> żeby było ciekawie. Więc ja praktycznie nie wychodziłem aż do maja. W maju wyszedłem po raz pierwszy, poszedłem na pierwsze spotkanie R K W, czyli władz regionalnych. To wtedy pierwsze spotkanie się odbyło. I jak zobaczyłem wiosnę, to te, człowiek tak, trochę tak się zachował jak dziki. Na dodatek jeszcze spotkałem Ludkę Wujec. Byłem przekonany, że ona mnie poznała. Oczywiście, żeśmy się przy sobie nie, nie zatrzymali, ale ona nie pamiętała tego, czyli mnie nie rozpoznała. Ja byłem jednak zmieniony, prawda?